Witajcie na kanale, jestem Daniel, zapraszam do kolejnego odcinka z Payday Trójki. Dzisiaj nie mam pojęcia, jaki zrobimy rabunek. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. I może sobie najpierw wejdźmy sobie do tego, do tych umiejętności. Mam, czekaj, punkt umiejętności mogę użyć? Nie, czekaj. Dobra, to mnie i tak nie interesuje. Zobaczmy kolej, bo jak widzicie, tu jest kilka rzeczy. <laughs> Jakieś granat ogłuszający ułamkowy, wolę ułamkowy, tak myślę. Minę czy mikrokamerę? Chyba minę na razie. Torba medyczna, torba z pancerzem. O. To będę chciał mieć. Czy mogę mieć kupić sobie jakiś dodatkowy? No to moje wszystkie bronie, jakie mogę kupić póki co. Ale no, wróćmy i postanowiłem, że może zagramy tu misję.
So you need to get back in the game, earn some money.
Oczywiście tylko znajomi, żebym był ja i boty, ale że zagrał na wysokim poziomie trudności.
I have not forgotten what you did for me back in San Francisco.
I ja to spróbuję zrobić.
It is my pleasure to work with you again.
Pewnie przegram. Tak w ogóle właśnie teraz zauważyłem, że to jest Shaju.
I have information about an armored transport carrying a payload of rare earth elements, all essential materials in the creation of electronic components.
I mam wrażenie, że Shaju, jak dobrze pamiętam, był w Payday dwójce. Wiecie, chyba to on, Shaju chyba nie był jako kontraktor, tylko tam jako jedna postaci, ale nie jestem pewien, nie pamiętam.
As I'm sure you realize, the cargo is worth a fortune. I want you to steal it.
Ale możecie mi poprawić w komentarzach. Dobra, widzimy się, jak będzie już gra.
According to the route.
Dobra, witam was z powrotem. Gramy jak widzicie na wysokim. Dobra, lecimy.
Looks like the diversion worked.
Przygotujcie zasadzkę.
The truck should be here any moment. Let's get to work.
Dobra, tak się przygotowuję zasadzkę.
Set up the EMP to stop the truck in its tracks.
Tutaj coś jest. Okej.
The clock's ticking. We have about 90 seconds until the transport's here.
Okej, podnieś ładunek IEM.
Set up the EMP and make sure no civs escape, or we're done before we even get started.
IM. Super, czyli jakiś, żaden cywil nie może nas znaleźć, nie może uciec. Ale no, przecież będą widzieć, że coś knujemy. To tu nie ma trochę sensu. Ale nie wiem, no. Czy oni to zauważą? Nie, na spokojnie.
Show me your hands.
All right, let's wait it out.
Padać, padać. Dobra, niech wszyscy padną. Miejmy teraz nadzieję, że nie będą tutaj iść.
The driver will set off the alarm as soon as he's realized what happened.
Tu muszę tędy pójść.
Get ready.
Znowu włączę caps locka przez przypadek. Dobra, i czekamy tutaj. Coś jedzie już?
Civilian.
A ja już cywilian. O, jedzie, jedzie. Oczywiście nikt nie widzi pocisków, bo kogo to miałoby obchodzić w ogóle.
On the floor.
Cool as Fucking cucumbers. Keep it up.
Co?
Okay, hook up the remote steering device to the truck.
Co? No i włączono alarm tak, no to co to ma być?
That will give us access to the vehicle's controls.
Zdobądźcie urządzenie sterujące.
We got it stashed on the construction site. Go get it.
Okej, dobra. Niech ci będzie, trzaju.
Police assault incoming. 30 seconds.
Nie obchodzi mnie to. To są medibagi. Podnieś urządzenie. Lecimy.
Patch me in and I'll start the override.
Okej, spokojnie.
I'm in. This'll take a second. They have security in place to prevent this sort of thing.
Szturm policji już? Myślałem, że i najpierw wymiana zakładników.
The driver's trained to stay in the truck, so he won't bother us.
Dobra, bierz ludzką tarczę. Siema, mam człowieka. Essa z wami.
Almost got it. And Yahtzee!
Snajper jest tam.
All right, let's take this truck to where we want it.
Dobra, trzeba go zabić, bo może być wkurzającym. Dobra, nie chcę cię już. Mówię z powodu, żeby... Ja wiem, co ja zrobię. Ja wiem, co ja zrobić.
We need to get the truck all the way to the ramp at the end of the construction site.
Weź ludzką tarczę.
This baby is tough, but there's a weakness in the underbelly.
Patrzcie, co ja robię. Jestem ciekaw, czy to będzie działało.
You need to stay close to the truck, or I'll lose connection and the truck will stop.
Co się stanie teraz? Będzie go przesuwało to. Jezu, jak ja obrywam. Jest. Z wielu stron. Zauważyłem, że mają więcej HP na pewno przez ten trudny poziom trudności. A tego można było się właśnie spodziewać, nie? Zabiłem cywila. E tam, kogo to obchodzi. To problem Bane'a, który już w tej części nie żyje chyba. Ale nie jestem pewny. Dobra, tym się biło, dobra, pamiętam, czym się biło. Ale pamiętam, że bicie w tej grze jest bezużyteczne. W Payday dwójce bicie jest mega fajne. Bo jest mocne. Tutaj słabiutkie to jest. Okej. Ale powiem, że czułość myszy w tej grze jest malutka. W sensie ciężko się obracać. Ale dobra, nie przeszkadza to za bardzo. Jeśli każdy chwili mogę też sam to zmienić, ale no.
Fucked up that shield.
Ach, zainstalowałem sobie do tej gry jakieś chudy, ale chyba ich jeszcze nie ma. Chociaż możliwe, że są już. Nie mam pewności co do tego. Broń overkill? Lecimy po nią. Snajper tam jest. Przydałby się go... Dwóch snajperów jest. Mogę mewę zabić? Nie mam pojęcia. Ciężko trafić. Wymagany podjazd. Podjazd był tam, Jezu. Dobra, potrzebuję podjazdy. To już wezmę teraz. Na potem. Umieść. Dobra, ale... Niech samochód jedzie. To jest cywil tam ucieka, czy to...
30 seconds until they hit you.
Chyba cywil.
Focus, people.
Odnów zapas pancerza. Chętnie.
Your cloaks are off. Cops are sending in cloakers.
Cloakery? O nie, proszę. Ja muszę się schować na cloakery.
Get behind
Ja muszę się gdzieś schować, nawet samochód nie można wejść.
or the cops
Mogę tutaj wejść, o. Co to było? Jakieś magiczne sztuczki. Jestem ciekawy, czy faktycznie pojawiają się właśnie cloakery teraz. Na pewno wiem, że ten gaz, który jest bardzo wkurzający, się pojawił. O Jezu. Oj, oj. O Jezu, ile was tu. To jest cloaker? Dobra, mam go. Muszę snajpera zabić. To nie ma sensu, jak tu snajper będzie. W sensie ma sens, ale... Wiecie, o co chodzi. Może być ciężko, miałem to na myśli, o. To jest... O Jezu, ja potrzebuję kolejne płatki. Nie gadaj, że podjazdy są tam tylko. Bo jak tak jest, to oj, oj.
Hostage rescue units are on site.
Podjedźmy i zobaczmy, może ten zaznaczy mi gdzie są te. Dobra, zabiłem.
There are potholes in the truck's path. You need to cover them with something.
Okej. Mogę te wziąć? Mogę wziąć ten, dobra. Nie mam pojęcia, jak ten... No nie! Chciałem wezwać pomoc. Dobra, ej, gdzie mój granatnik? Ej. O, no tutaj. Ile ma amunicji? No dużo ma jeszcze. Nie wiem, jak ci ludzie przeżywają ten granatnik.
Muszę rozstawić ten. Odnów zapas pancerza. Dobra. Podnosimy granatnik. Dobra, wybuch. Umieśćmy.
Get that fucking forklift out of there!
Co jest?
It's right in the truck's path.
Przesuń. Zadowolony? Zaraz skończyła się amunicja do tego. To muszę naprawić teraz? Jest. Co to za złom? Kto we mnie nawala? Ty? I ty też. Kończy mi się powoli amunicja. Widzę, że w tej grze problem z amunicją. Kto do mnie strzelał? Ty? Już nie. Odnów zapas amunicji? Dziękuję. Aha, i chodźmy z powrotem. Utknąłem. Szturm FBI? Przypadkiem to nie był wcześniej policja? Co jest? On się utknął tutaj. Mam go. Tego też mam. Może rzucę jakiś granat taktyczny. Widzę, że ktoś też rzucił granat taktyczny. O Jezu. Jeszcze tu jest dym. Oj, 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 oj. Oj, oj. Wpadłem w jakąś bombę. A, myślałem, że dam radę. Ej, bo ja mam mało HP, tak teraz zauważyłem. Ja mam nawet mało HP. I nie mam czym się wyleczyć. No cóż, dobra, damy radę. Najwyżej padnę. Granat rzucili tam po drugiej stronie. Nie, to ten granat. Nie, nie. Kto do mnie strzela? Ty. Przestań. Nie podoba mi się to. Nie. Już ruszał, nie?
I'm having the big gun delivered to you now.
Dobra. O. Jestem strasznie wolny.
Jezu, co to był za karabin? Od kogo to był taki laser? Po kogo leci? Okej. Po mnie poleciał. Się kończy amunicja, więc no. Cloaker, a ja nie mam amunicji. Ała, a! Łapcie granaty! Jezu. Ja mam loła. Ała, ała. Kto we mnie wali? Wy?
Now, hustle up! Get it open!
Ała, au. Teraz padnę. No i padłem. Aha, bo to jest buldożer. Wolf jest down, no super, no. Hoxton, pomóż. No, żeż w końcu. Co tu się podziało? Czemu boty padają? Gdzie jest Dallas? Nie gadaj, że to się nie uda. Dobra, podnoszę Hoxtona. Wolf, nie! Nie udało się Wolfa. A ja padnę i zaraz pójdę do custody, nie? Bo już nie mam upadnięć, jak dobrze pamiętam.
Somebody help Hoxton.
Nie, nie wytrzymam. To koniec. Czemu te boty nagle stały się takie potężne?
Fucking hardware. Shield down.
Jak się wbije tam na górę? Tutaj.
Shoot the goddamn antenna off the van!
Hoxton jest w areszcie. No super, co mi to da? Fajnie, by ten buldożer mógł umrzeć, nie? O, super. Dallas tak w ogóle zaraz padnie. Wolf jest wypuszczony z aresztu. No super. A jak ja padnę jeszcze raz, to już nie zostanę wypuszczony z aresztu. Będzie koniec. To jest problem, kiedy grasz samemu. No właśnie, dobra, koniec. Ile? 15 minut.
Ale jestem beznadziejny w tą grę. Dobra, nie wiem. Tak bardzo mi się nie chce nagrywać teraz, bo nagrywam to cały czas w piątek, bo nie miałem czasu, by nagrać w czwartek ani w środę, więc no. A, to by na tyle. Wiem, krótki, nie udało się. Ale no, pokażę wam, że ja już wcześniej, szczerze mówiąc, zrobiłem już tą misję, ale wcześniej ona wyglądała inaczej.
So there's an armored. This jewelry store holds a lot of valuable merch.
I następną misję zrobimy brudny lód, nie?
There are a lot of diamonds.
Czyli to atak na jubilera, potem będzie impreza w klubie, potem jakaś galeria powierzchności, Golden Shark.
Get inside. There's an exhibition of price. The golden. We're going to clean out the vault at Golden.
Niektórzy mówią, że to jest taki Big Bang.
The gold. We're. One of these cargo.
99 skrzyni, nie mam pojęcia, co to jest.
There's a lot of. This penthouse holds a lot of valuable stuff.
Sięgając nieba i to jest podobno chyba najtrudniejsza misja właśnie.
Not least the.
Ale zobaczymy.
This.
A, prawdopodobnie jak
The neon. There's Ashton.
będę robić to z kimś za jakiś czas, bo inaczej nie mam wyboru.
There's an.
Ale mam nadzieję, że wam się spodoba, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!